Witam. Już kiedyś prezentowałem na kanale grę V for Victory, jedną z pierwszych heksowych strategii komputerowych, w jakiej miałem przyjemność grać, i pomyślałem, że jeszcze raz wrócę do tej serii. Jak wspominałem, jest to seria, której dużo zawdzięczam i chciałbym przynajmniej zagrać jeszcze raz w nią na kanale. Dzisiaj postanowiłem wziąć się za zestaw scenariuszowy Market Garden i wybrać któryś ze scenariuszy, które tu są dostępne. Mamy do dyspozycji, jak widzicie, łącznie 7 scenariuszy, które są liczone od najmniejszych, najkrótszych, takich jak First Bridge czy Hell's Highway, czyli tych przedstawiających poszczególne strefy desantu, po operacje większe, czyli uderzenie 30. Korpusu, kolejne fale desantu, walki pierwszej dywizji brytyjskiej i całą wielką kampanię obejmującą cały ten scenariusz. Jak nie trudno zauważyć, im późniejszy scenariusz, tym obejmuje on większy zakres mapy i więcej dni. No ale nagrywanie takiego czegoś to było uhuhu. Musiałbym osobny kanał założyć tylko na nagrywanie takiego materiału, a to by raczej nie miało sensu. Więc myślę, że na ten moment mogę sobie pozwolić na któryś z tych mniejszych scenariuszy, takich jak na przykład The First Bridge, w którym wcielamy się w dowódcę grupy amerykańskiej 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej i naszym zadaniem będzie tutaj zdobycie i utrzymanie mostów na kanale Zon oraz utrzymanie korytarza przez autostradę 69, przez którą nadjeżdżający 30. Korpus będzie mógł nacierać dalej. Możemy zatem rozpocząć grę. Będę grał oczywiście aliantami. Zmian tutaj żadnych w kwestiach realizmu i tak dalej nie będę wprowadzał. Grajmy tak, jak jest to w grze. I tak, <clears throat> tu znajdują się nasze siły skromne. Natomiast tak, nasze cele to Son, Driehoek, most w Best, samo Best oraz Herkenschnagen. I ten rejon musimy opanować. A Anglicy gdzieś tutaj z południa, <clears throat> miejmy nadzieję, że nadejdą. Obszar jest cały, obszar to właściwie to, co widzicie. Nie mamy tutaj żadnych nowych, nie mogę przesunąć tej mapy. Tak, żebym się nie pomylił jeszcze. Nie, nie mogę. To jest cały obszar rozgrywki, zatem nie jest on duży. <clears throat> Siły też nie są imponujące po żadnej ze stron, ale to nie znaczy, że możemy się cieszyć i już świętować zwycięstwo. Co to, to nie. Zacznijmy zatem od uderzenia na Zon. Podejdźmy pod to miasto.
Najlepiej z paru kierunków, co powinno mi trochę, mam nadzieję, ułatwić zadanie. Ok. Następnie tak, co tu mamy? Tu mamy kolejne trzy bataliony 501 pułku spadochronowego. I tak, jeden batalion wyślę na pewno w kierunku Herkenschnagen. Dwa bataliony wyślę na południe w kierunku Best. Może udałoby mi się od razu opanować ten most w Best. Byłoby to dobre. Co prawda nie wierzę, żeby to było możliwe, ale spróbujmy, może jeden z nich tam pobiegnie. I teraz tak, co ja tu jeszcze mam? Sztab 101. Sztab 101 to ja jednak cofnę w rejon Zon. A, on się może tylko o jedno pole przesunąć, tak słabo ma ruch, no proszę. I teraz tak, co ja tu mam? Kompanię rozpoznawczą. No, kompania rozpoznawcza podejrzewam zbyt silna nie będzie. Niech podejdzie tutaj. I to byłby cały mój ruch Amerykanami. Zobaczmy, mamy do dyspozycji jakieś lotnictwo. Jedną misję. Szału nie ma. No dobra. Gdzie ja mogę... Niech zbombardują Zon. Bo Zon będzie naszym celem, a zatem niech wykonają ostrzał Zon. OK. Podchodzimy. A, moi wpadli w zasadzkę podczas marszu. Herkenschnagen zostało obsadzone przez Niemców. <clears throat> Zatem tak. Możemy przystąpić. Aha, nie, teraz jest faza podsumowania walk. Co tu się działo? German suffered, German... A, to Amerykanów zaskoczyłem. Aha, patrz, a myślałem, że to <laughs> mnie zaskoczyli, ale to Amerykanie zaskoczyli Niemców. No, dobra wiadomość. Ok, przejdźmy zatem do fazy planowania kolejnej. <clears throat> I tak, tu wykonam atak na Zon tymi trzema batalionami 502 pułku. I niech to będzie taki mocny atak, assault. Niemcy są tu, podejrzewam, słabi, ale przezorny zawsze ubezpieczony.
Nie wiem, czy mówiłem przy poprzedniej okazji, że ta gra, znaczy w wersji normandzkiej, dostała parę lat później update, taki mocny, w postaci D-Day America Invades, jeżeli dobrze pamiętam, tak się nazywało. I była to mniej więcej ta sama gra, ale na, można powiedzieć, takich nieco podrasowana pod kątem grafiki, nieco też mechanika pozostała w gruncie rzeczy taka sama, natomiast rozbudowano nieco opcje, bardziej scenariusze zostały tak zrobione bardziej historycznie, poprawnie, bardziej szczegółowo. A plansze też trochę się poprawiły, wyglądały nieco ładniej, bo tak, która tu widzicie, no, powiedzmy, jak na swoje czasy, to ona wygląda całkiem nieźle w czasach, kiedy ona powstawała, natomiast dzisiaj już raczej szału by na nikim nie robiła. Natomiast tam w tej wersji D-Day America Invades tę planszę trochę poprawiono i ona wyglądała nieco ładniej. Ok, zobaczmy, jak nam tutaj pójdzie. Teraz moim głównym celem będzie zdobycie zon. Dobra, udało mi się wbić do zon. Niemcy wycofali się z Hergenschnagen, to jest dobra wiadomość. Natomiast zła wiadomość, że tutaj pod Best coś siedzi. Więc tak. Planning. Na razie nie będę kombinował. I tak, mamy fazę nocną. W fazie nocnej generalnie nie mamy do dyspozycji lotnictwa, ruch jest ograniczony, artyleria jest słabsza. No, w tym momencie artyleria nas nie interesuje, ponieważ nie mamy artylerii nawet. Natomiast możemy to wykorzystać, żeby tak, zdobyć Best. Nie będę się tu nawet angażował w walkę, ale przynajmniej zdobędę Best. Wejść do Herkenschnagen. Wyślę tam jeden batalion wsparty kompanią rozpoznawczą. Mam nadzieję, że to wystarczy. I teraz tak, pytanie brzmi, czy ja chcę tymi trzema batalionami atakować przez rzekę nad Rilhock. One mają, ci mają fatigue 3, ci mają fatigue 3, ci mają fatigue 1. Więc tak, ci co mają fatigue 1, to ja ich przesunę. Tu i tu. Tu może nawet. Chociaż nie. Tu.
A tak, i tu został mi jeszcze jeden batalion, który <clears throat> no, ma przeciwko sobie sztab wroga. Teoretycznie jestem silniejszy od tego sztabu i byłbym nawet w stanie go zaatakować. Szkopuł w tym, że w takich sytuacjach, że to jest noc, a ja w nocy nie mogę liczyć na moje lotnictwo, no właśnie, więc to byłby atak obarczony pewnym ryzykiem. No ale z drugiej strony ta jednostka jest niezmęczona jak do tej pory, nie brała udziału w żadnych walkach, więc może spróbować. A nuż <clears throat> szczęście wojenne nam będzie sprzyjało. Execution. A niestety. Niemcy się wycofali, ja zostałem odrzucony. Źle. Źle. Okej. Mamy zatem fazę nocną i jak tutaj wyglądała sprawa walki? Amerykanie ponieśli 5% strat, Niemcy ponieśli 6% strat. No dobra. Mimo to cel operacji nie został osiągnięty, zatem kończymy fazę. To jest przed nami kolejna faza nocna i teraz tak. Ci no dostali sporo. Znaczy są przede wszystkim, jak widzicie, fatigue mają bardzo, poszło im w górę, mają 5, a zatem ja ich w tym momencie nie będę dalej ruszał. Herkenschnagen jest bronione przez jakiś oddział pancerny, o którym nic nie wiem tak naprawdę. Mam tutaj batalion i jednostkę rozpoznawczą. Też pytanie, czy ja chcę nocą atakować Herkenschnagen, ale istnieje oczywiście ryzyko, że tutaj ta piechota wejdzie, a ona jest już groźniejsza. Co prawda ona jest też, dostała swoje fatigue, więc nie. Ja w tym etapie dam moim jednostkom odpocząć. To jest kolejny etap nocny przede mną. Ok. I teraz tak. Czy ci odpoczęli? Odpoczęli. Dzięki temu, że odpoczęli, to ja ich mogę teraz skierować w kierunku Best, znaczy mostu Best. I niech zajmą, obsadzą jego jeden kres. Tych tutaj w Best czy ja ich mogę umocnić? Nie jestem pewien, czy ja jednostkę w mieście mogę. Nie, powinienem móc umocnić. Foxholes cannot build in fortress, bunkers or swamp. No ale to jest przecież miasto. Czemu ja nie mogę się tu umocnić?
No nie, jak W mi mówi, że nie mogę. No trudno, jak nie mogę, to nie mogę. Z komputerem się nie będę kłócił w końcu. Natomiast tak, czy ci odpoczęli? Ci odpoczęli. Ci są odpoczęci. Tylko że w tym momencie atakowanie przez rzekę w nocy to jest kiepski pomysł. Tutaj natomiast wlazł mi ten batalion niemieckiej piechoty. Tyle, że tak, on ma obronę 5, ale on ma fatigue 7, więc moi mają fatigue 0, więc może ja go jednak spróbuję stąd wyrzucić. Nie będę tutaj robił wielkiego szturmu, ale spróbuję go stąd wywalić. Face, execution. O, zdobyłem Herkenschnagen. Nice. Okej. Tutaj jak wyglądała bitwa? Niemcy ponieśli 5 strat, ja poniosłem 2% strat. No, nie, fajnie. <clears throat> Gorzej, że tutaj mi się jakieś spore siły niemieckie zbierają pod tym best. To mnie trochę niepokoi, ale zobaczymy. Na razie mam wszystkie cele opanowane poza Driehoek, więc to Driehoek tutaj muszę skupić moje wysiłki. I teraz tak. Czy oni mogą się tu umocnić? Podejrzewam, że nie. Nie, nie mogą nawet. <clears throat> Więc w tym momencie pozostaje mi, czy to jest już dzień, czy noc w tym momencie? Dzień. Dobrze. Więc wykorzystajmy lotnictwo, jeżeli je mamy. Mamy lotnictwo. I przeprowadźmy atak na Driehoek. Jeżeli to mi się powiedzie, moi amerykańscy chłopcy z 502 Pułku Piechoty są, myślę, w tym momencie assault, all in all, nie, probe, assault. Tutaj chcę mocno atakować, mając nadzieję, że to mi się uda. Trochę martwi mnie ten sztab tak pozostawiony luzem na polu. <clears throat> Mam nadzieję, że żadnego szwaba nie skusi. Najwyżej zaraz zobaczę, czy nie mogę go umocnić.
Ok, o, niech buduje umocnienia polowe i się tutaj trzyma. Ten batalion też niech się umocni na razie. Ok. I to by było chyba na tyle. Execution. No, Niemcy przystępują do działań. Widać, że się rozciągają. Ja tymczasem niestety nie zdobyłem. Jakaś jedna niemiecka jednostka mi się poddała. Niestety nie zdobyłem Drillhoek, co mnie trochę martwi. Niemcy mi się poddali, nie wiem czemu, nie atakowałem ich nawet. Sami z siebie? No to nie będę narzekał, miło z ich strony. Natomiast, ok, przejdźmy do fazy planowania. I teraz tak, jak z nimi sytuacja wygląda? 3 fatigue, 1 fatigue, dobrze. To niech atakują dalej, bo <clears throat> póki nie zdobędę tego Drill Hoek, to nie będę miał wszystkich punktów zwycięstwa. Co prawda w tym momencie jest nieźle. Bardziej mnie martwi ta masa szwabów, która się zbiera tam pomiędzy Best a Herkenschnagen. I oni wyglądają, jakby coś brzydkiego planowali. Póki co atakuję wszystkim, czym mam tutaj, czyli całym 502 pułkiem na Drillhoek. Mam do dyspozycji jeszcze lotnictwo? Wydaje mi się, że mam. W tym scenariuszu to moje lotnictwo jest symboliczne w postaci jednej misji lotniczej na etap, ale lepsze to niż nic oczywiście. Face, Execution, Allies Outstanding. Dobra, Drillhoek <clears throat> zdobyte. O, i jeszcze wylądowały posiłki. I rychło w czas, bo jak widzicie, Niemcy idą na mnie. Aczkolwiek ja w tym momencie trzymam wszystkie punkty zwycięstwa, więc jest dobrze. To jest pocieszające. Ok. Amerykanie ponieśli jeden, Niemcy zostali wyeliminowani. Świetnie. Fantastycznie wręcz. Ok, przejdźmy do fazy planowania kolejnej. To, co w tej grze lubię, to jest właśnie ta mechanika I go, znaczy nie, We go, nie mylić z Nintendo Wii, dzięki której tak naprawdę nigdy nie wiemy do końca, co się zaraz stanie. Jednostkę przeciwpancerną poślę do obrony Herkenschnagen. Czy ja tu mam artylerię? Nie, to jest antitank. Antitank.
Spadochroniarze i piechota szybowcowa, 327 Batalion Piechoty Szybowcowej. Ok. Zatem tak. Pytanie teraz, co chcę zrobić. Ci tutaj są no w nie najgorszym stanie. Myślałem, prawdę powiedziawszy, myślałem, że będą w gorszym. Więc tak, jeden batalion przerzucę na pewno do zon. Niech osłoni tę miejscowość przed ewentualnym atakiem szkopów. Ten batalion ma fatigue 7, 6 i ten 6. To one niech tu pozostaną i odpoczną, bo one trochę oberwały. Ta jednostka, której kazałem iść, przepraszam, do anti-air. To jest A, to jest anti-air, nie anti-tank. Ojej, a może nie, anti-air na pewno. Dobra, w każdym razie ona i tak wzmocni obronę Hergenschnagen, mam nadzieję. I teraz tak, moim ambitnym celem byłoby przebicie się do Best. Czy ja mam tutaj dość sił? Ci niech się umocnią. Ci także. A piechota szybowcowa ma słaby atak. Ona ma słaby atak tylko 4, co nie czyni z niej specjalnie silnej jednostki, ale przesunę ją tu. I teraz tak, czy tutaj na tym polu ze sztabem też coś chyba wylądowało? Tak. Kolejny batalion z tego pułku piechoty szybowcowej. Więc on niech dołączy do swoich kolegów. A to, co to jest? Artyleria! Proszę, proszę, mamy artylerię wreszcie. Niesamowite. Niestety artyleria dopiero co wylądowała, więc ona się w tym momencie przygotowuje i ona na chwilę obecną raczej nie będzie nam w stanie udzielić żadnego wsparcia. Ci muszą się... Nie mogę ich umocnić. Aha, ja chyba patrzyłem, że ich nie mogę umocnić, prawda? A nie, teraz mogę. O proszę. Dobra, tutaj też, jeżeli będę w stanie to umocnić. Nie, nie. Z jakiegoś powodu nie mogę ich umocnić. Nie wiem czemu za bardzo. Nie mam do końca pewności, z czego wynika, że w danym miasteczku jednostkę mogę umocnić, w danym nie. No, mówi się trudno. Okej, lotnictwo. Mamy jedną misję, to ją wykorzystajmy. Powiedzmy, zrzućmy da bomb tu. Będzie kabum. I wydaje mi się, że to jest wszystko w tym momencie. Teraz dla mnie najważniejsze jest tak naprawdę utrzymanie tego, co zdobyłem.
Okej, Niemcy nigdzie nie zaatakowali. No dobrze, nie narzekam. Nie mam powodów do narzekania z tego powodu. Najważniejsze, że trzymam tą drogę, która tutaj biegnie przez Zon i Drillhawk, co mnie trochę pociesza. I teraz tak, tymi jednostkami będę powoli nacierał tutaj, tak aby uzyskać łączność z Best. Tych w Zon bym chciał umocnić, o ile mogę to zrobić. Mogę. Dobrze. Te dwa bataliony, one się ciągle zbierają, bo oba walki trochę je wymęczyły. Mam wrażenie, że tutaj Niemcy będą chcieli mnie zaatakować, ale niestety żadna z tych jednostek nie może się tutaj umocnić. Więc tak, mogę im natomiast ewentualnie hold at all cost, o właśnie, mogę im zmienić na pozycję, tą posturę obronną, na taką bardziej zdecydowaną, żeby nawet kosztem dużych strat trzymali to Hergenschnagen. Więc niech to zrobią, to przynajmniej tyle będzie dobrego. I to wszystko, bo jest etap nocny, więc lotnictwa nie mogę używać. I koniec bitwy. Amerykańskie zwycięstwo, można powiedzieć, spektakularne, ponieważ zdobyliśmy wszystkie punkty zwycięstwa. Jak nie trudno zgadnąć, jest to pierwszy i zatem najprostszy scenariusz w tej bitwie. Zatem wygranie w nim nie jest jakimś spektakularnym <laughs> osiągnięciem, żeby nie było, że się chwalę. Bardziej nagrałem to wideo po to, aby pokazać wam grę, niż żeby chwalić się moimi niesamowitymi zdolnościami taktycznymi czy strategicznymi. Niemniej, jak widzicie, jest to fajny scenariusz, żeby tak się wyrobić nieco w podstawach, zwłaszcza że jest dosyć krótki, jak widzicie, minęły niecałe 25 minut i udało mi się go rozegrać. Jak powiedziałem, mam dużą słabość do tej gry. Ona oczywiście ma już swoje lata i zwłaszcza pod kątem grafiki może nie robić dzisiaj, delikatnie mówiąc, szczególnego wrażenia, ale jej mechanika pozostaje całkiem fajna. I myślę, że jeżeli ktoś z Was chciałby właśnie sobie zagrać w coś, co byłoby powiedzmy takim odpowiednikiem na przykład B35 w wersji komputerowej, a jednocześnie nie byłoby grą specjalnie skomplikowaną, to myślę, że wciąż V for Victory ma tutaj coś do zaoferowania. Być może kiedyś jeszcze się pokuszę, żeby pokazać Wam tą grę, o której mówiłem, czyli The Day America Invades, będącą rozwinięciem koncepcji V for Victory, wydaną kilka lat później, o której zresztą, co ciekawe, mogę dodać, że tak jak o V for Victory dowiedziałem się z Top Secret, pierwszego mojego magazynu o grach komputerowych, Tak, o tej jego ulepszonej wersji dowiedziałem się z kolejnego magazynu o grach komputerowych, który czytałem, aczkolwiek już nie tak regularnie, czyli Gamblera. Ale o ile Top Secret miał rzeczywiście swój osobny duży dział o grach wojennych, któremu bardzo dużo zawdzięczam, z tego dużo się dowiedziałem i którego autorowi Sir Haszakowi jestem dozgonnie wdzięczny za to, co mi pokazał, w dużej mierze otwierając przede mną świat gier wojennych. W Gamblerze chyba też coś takiego było, ale to już nie było to samo, to był bardziej taki kącik wymiany porad, kącik jakiejś komunikacji, niż taki rzeczywiście duży dział poświęcony tylko grom strategicznym. Pod tym względem, dużo, jak powiedziałem, bardzo dużo zawdzięczam Top Secret i myślę zresztą, że nie tylko ja, ponieważ jak słyszałem czasem w komentarzach na kanale, to wiem, że nie jestem jedynym, który w dużej mierze dzięki temu kanałowi, <laughs> działowi w Top Secrecie zainteresował się komputerowymi strategiami. Okej, na dzisiaj byłoby to na tyle. Dziękuję Wam za uwagę.